Witam serdecznie. Chciałbym zaprosić Państwa na kolejny webinar, dziesiątego lutego, tradycyjnie osiemnasta dwadzieścia pierwsza. Tytuł Eros i Psyche. Wymiary ludzkiej seksualności. Oto za chwilę nadejdzie wiosna. Podobno już jutro, z drugiego na trzeciego lutego, nadejdzie ta, którą nazywano wiosną energetyczną. Wkrótce po niej, w marcu, przywitamy ten cudowny fenomen odradzającej się przyrody, fenomen życia. W jaki sposób on jest powiązany z niezwykłą tajemnicą nie tylko odradzania się ciągle życia, ale być może także nieśmiertelności. Dlaczego, jeśli użyjemy terminu energia seksualna, to być może niestety skojarzy nam się to tylko z czymś, co nazywamy seksem? To, co utożsamiamy z energią seksualną, jest niewielkim procentem, może mniej niż jednym procentem czegoś bardzo, bardzo, bardzo potężnego, co jest cudowną energią nie tylko życia, ale tak jak wspomniałem, także nieśmiertelności. Tak jak przyroda posiada w sobie pewien fenomen nie tylko ciągłego odradzania się, czy ciągłego rodzenia, nie tylko w sensie fizycznym, podobnie ten fenomen ukryty jest w kobiecie. Fenomen ciągłego odradzania się życia, fenomen płodności, znów nie tylko w aspekcie fizycznym. Aby przypomnieć sobie, jak potężny wymiar, wymiar naprawdę duchowy w dobrym sensie tego słowa ma energia seksualna, zapraszam właśnie na ten webinar Eros i Psyche. Pamiętajcie Państwo, że psyche oznacza duszę. Czy wobec tego energia seksualna jest związana nie tylko z tajemnicą życia fizycznego, ale także z tajemnicą duszy? Aby się o tym przekonać, przypomnieć to sobie, zapraszam na webinar dziesiątego lutego, osiemnasta dwadzieścia pierwsza, Eros i Psyche, wymiary ludzkiej seksualności. Dzięki.